You blow me into space, the power of your embrace. Lift me up the ceiling, up and away.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Ocean Marzeń Indie. Witam Was bardzo serdecznie w 11. odcinku tej serii. No i jak widzieliście, zarówno na zakończenie poprzedniego odcinka, jak i teraz przed chwilą, Indie przekonała się, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. No i teraz chciałabym wszystko Wam jeszcze dokładniej opowiedzieć i usystematyzować, ale może najpierw przejdźmy do dalszej części odcinka. Indie jest teraz na plaży razem z Lakim i z dziadkiem. Jak widzicie, tutaj rzucamy sobie piłeczkę, a dziadek tutaj łowi ryby.
No i musicie wiedzieć, że od momentu, kiedy Indie widziała na plaży Troja z jego narzeczoną Seraną, do momentu ich rozmowy, w której Troy opowiedział Indie jego historię, minęła no chwila. Chwila, którą Indie poświęciła na szukanie informacji o syrenach. Bo oczywiście Indie sama nie mogła uwierzyć w to, co zobaczyła i po prostu w pierwszej chwili, mówiąc wprost, zgłupiała. I dopiero kiedy zaczęła szukać informacji w internecie, to przekonała się, że syreny zamieszkują Sulani od wielu, wielu lat i że istnieją i że na pewno to, co widziała, to prawda. Choć no pierwotnie sama zwątpiła w to, czy to może być w ogóle prawda. Zanim przejdziemy do dalszej części historii, to zakończymy już rzucanie piłeczki Lakiemu. Może damy mu jakiś przysmak, bo jest naprawdę bardzo grzeczny dzisiaj, więc mu się należy. No i Indie jest ogólnie w godzinach swojej pracy. Jak widzicie, tutaj już zdążyła posprzątać śmieci, ale jeszcze przed nami badanie dzikiej przyrody. Pokażę Wam, co udało nam się znaleźć. Znaleźliśmy ościorybę kapitana Ościaka. Już jeśli oglądaliście serię Maja z Wierzbowej Zatoczki, ostatni odcinek naszej podróży poślubnej, to na pewno kapitana Ościaka poznaliście. Tutaj widzicie, Indie znalazła też oczy Sulani, występowanie wyjątkowe, wartość aż 550 simoleonów. No i tutaj mamy serce Sulani, występowanie pospolite, 185 simoleonów, ale za to jest to naprawdę piękna rzecz. Harry sobie tutaj łowi ryby, a też właśnie widzicie, Harry złowił laleczkę voodoo, ale no nie będziemy z niej korzystać tutaj w tej serii. No i mamy też bojownika zielonego i okonia. Harry czuje się bardzo dobrze, jest pewny siebie, słońce mu nie przeszkadza, tutaj też czuje się dobrze, więc może sobie łowić ryby, a my z Indie pójdziemy właśnie badać dziką przyrodę. No i przechodząc dalej do opowieści, to historia Troja trochę podłamała Indie, bo Indie, no jak już mogliście się przekonać, jest bardzo wrażliwa na czyjeś cierpienie. Tak jak była wrażliwa na cierpienie dziadka, tak teraz jest na cierpienie Troja i bardzo chciałaby mu pomóc, tak jak pomogła dziadkowi. No niestety na ten moment Indie nie ma pojęcia, jak mu pomóc, bo nie ma pojęcia, czy istnieje jakikolwiek sposób na to, żeby uwolnić go spod panowania Serany i żeby na nowo mógł stać się w 100% wolnym simem, wolnym człowiekiem. No i Indie zamierza w związku z tym poszukać informacji na ten temat, czy istnieje jakiś lek, jakieś antidotum na to, żeby porzucić bycie syreną, czy w przypadku mężczyzn to chyba powinno się powiedzieć porzucić bycie trytonem.
Troy niestety nie może tego zrobić, bo Serana cały czas go kontroluje i Troy boi się, że gdyby ona odkryła to, że on szuka takich informacji, to mogłaby się wściec, no i kto wie, co przyszłoby jej do głowy. Dlatego Indie postanowiła zacząć działać na własną rękę, no ale też prawda jest taka, że ma ograniczony czas, bo wciąż pracuje nad organizacją festynu, musi też zachowywać się w miarę normalnie, bo nie chce, żeby dziadek zaczął coś podejrzewać, dlatego tutaj no nie może poświęcić na szukanie informacji aż tyle czasu, ile by chciała. No i zobaczcie, po ostrożnej obserwacji Indie odkryła gatunek inwazyjny, którego celem jest ananas. Opryskaj obiekt, aby utrzymać go pod kontrolą. Opryskanie inwazyjnego gatunku zostaje odblokowane na trzecim poziomie kariery ekolożki. Okej. I Harry złapał sobie paletkę. Świetnie. Dobra. Także Indie tutaj przebrała się w kostium kąpielowy, bo musi przejść przez wodę, żeby dostać się do kolejnego obiektu badań. Korzeń taro. Tutaj właśnie, jak widzicie, musimy badać dziką przyrodę. No jedną roślinkę już mamy zbadaną, teraz musimy jeszcze dwie. Skoro Indie sobie tutaj pracuje, to my zajrzymy do Harry'ego, zobaczymy, jak on się czuje. Bardzo dobrze się czuje, zobaczcie, jest szczęśliwy, jest pewny siebie. Jak tam rybki? Drzewo ryba, wow, jakość wspaniała, występowanie rzadkie. Psst, słyszysz, jak śpiewają? Nie? Cóż, nawet magiczne drzewo ryby mają swoje ograniczenia. <laughs> Okej. Fajnie, no to chyba znowu pójdzie na ścianę. Co my tutaj mamy? Korzeń kawy, aha, dobra. No to wiadomo, jest roślinka, którą możemy sobie zasadzić. O, Indie już skończyła, zobaczcie. Podczas badania korzeni taro Indie zgromadziła bardzo cenne dane. Super. Ja tutaj wydzieliłam Indie kolejne zadanie i chciałam zobaczyć, gdzie jest Lucky i okazało się, że Lucky pobiegł za Indie, widzicie? No, Harry jest tam daleko, a Lucky tutaj przyszedł. O, no, mówiłam wam. Ale halo, dlaczego pan krzyczy na mojego psa?
Brow. Yay. Blingo.
Nie, nie będzie tak. Indie, chodź tutaj. Tak jak wszyscy wiemy, bo powiedziałam to już w jednym chyba z pierwszych odcinków, właśnie Indie nie daje sobie w kaszę dmuchać i na pewno nie chciałaby, żeby ktoś tutaj zwracał uwagę w taki sposób jej pieskowi, szczególnie że Lucky nic nie robi, jest grzeczny, więc o co tutaj chodzi? Ja nie rozumiem. No halo, co to miało być?
Snurp Swiss.
Co to miało być? Ja sobie nie życzę, żeby pan w taki sposób zwracał uwagę mojemu psu. Może plotkuj o współpracownikach. Czy to jest ktoś z naszej branży? No tak po stroju można by było wnioskować, ale tutaj nie mamy nic napisane na ten temat. W każdym razie <laughs> wykrzycz zakazane słowa. Nie, no nie będziemy przeklinać bez przesady. Ale podłe... Skrzycz. Tak, skrzycz go, Indie. W ogóle Lucky, gdzie ty teraz jesteś? On tam gdzieś pobiegł daleko w stronę Indii.
Uh-huh. Bahira Ruthe.
No i żeby mi to było ostatni raz, proszę pana.
Skizza Flushin Bisi.
Także mam nadzieję, że już sobie wyjaśniliśmy na przyszłość.
Grim.
Także Indie, chodź, możesz wrócić do swoich obowiązków. I tutaj gdzieś powinien być Lucky, bo ja widziałam, że on gdzieś tutaj pobiegł. No nie wierzę, no pan nam zestresował psa. A co jak on pobiegł w stronę wulkanu? Lucky, gdzie ty jesteś? No pobiegł, Lucky! Wracaj natychmiast do nas, Indie, przywołaj go. Okej, wraca do nas, jest bezpieczny. No Lucky, wiesz co? Nie wolno tak blisko podchodzić, tam jest lawa, to jest niebezpieczne miejsce. Lucky pobiegł już do Harry'ego, a Indie wróciła do swoich obowiązków, już ostatnich na dziś. No i teraz po czasie Indie w ogóle zrozumiała, co Troy miał na myśli, mówiąc, że rozstanie boli krócej niż wieloletnie trwanie w związku, który jest bolesny. Bo on bardzo chciałby czuć ból rozstania zamiast bólu zniewolenia przez Seranę. No i to właśnie miał na myśli, mówiąc te słowa te kilka odcinków temu, jak być może pamiętacie, Indie bardzo długo rozmyślała nad tym, co Troy miał na myśli, no i w końcu już zna prawdę. Harry złowił tutaj koryfenę. Koryfena, tak. Żyjąca tuż pod powierzchnią wody ryba promieniopłetwa, spotykana w klimacie umiarkowanym, tropikalnym i subtropikalnym na całym świecie, potocznie zwana również dorado. A to nie można było tak od razu, że to dorado, tylko ja się tutaj męczę i czytam jakaś koryfena. Dobra, okej. Ale też jest bardzo ładna, widzicie? Ma taki bardzo ładny kolor. No i też anioł morski, ale to taka dość znana nam rybka, więc okej. No to może właśnie zarówno ta koryfena, jak i drzeworyba wylądują na ścianie, a pozostałe rybki sobie sprzedamy. W ogóle, Harry, musisz, jak wrócimy do domu, koniecznie sprawdzić te twoje pułapki. Mam nadzieję, że tym razem ci nic nie ucieknie, żadna ryba. A to ciekawe, podczas badania obiektu korzeń taro Indie zgromadziła bardzo cenne dane. Okej, fajnie. Czy to znaczy, że już mamy pracę na dziś zakończoną? Tak, super. Dobra, no to skoro Indie zakończyła pracę, tutaj mamy wszystko ładnie złote. No i widzę, że Indie jest głodna, no to może wrócimy sobie już do domu, jest prawie 16.
Więc no chyba najwyższa pora coś zjeść. Tutaj Indie chciałaby przygotować danie dla zwierzaka. Powiem wam, że już kolejny raz chyba tak jest, że ja myślę, że w końcu Indie ma jakąś zachciankę, że ona ma na coś smaka, a ona zawsze tutaj chce po prostu przygotować danie dla zwierzaka. Także no chyba się nie doczekamy, żeby Indie nam podpowiedziała, na co ma ochotę, musimy zgadywać. No nic, trudno, idziemy do domu. Jesteśmy już w domu, Harry idzie do łazienki, Indie idzie do kuchni. I tak, pokażę wam, że tutaj sprzedałam już ryby. Przy was sprzedam też laleczkę voodoo, no bo tak jak mówiłam, ona nam jest niepotrzebna, a jest warta aż 950 simoleonów, więc super. No i tutaj, tak jak powiedziałam, chciałabym powiesić te ryby na ścianie, są już oprawione, więc tutaj w sypialni Harry'ego będą sobie wisieć, no i będą mu przypominać o tym miłym dniu spędzonym na rybach. No i teraz przejdźmy sobie do kuchni. Indie sprząta najpierw lodówkę i teraz mogłaby może podać kolację. I co by to mogło być? O, a może taco z tofu? Taco jest super, tofu jest super, także o, taka kolacja. I Harry, jak już skorzystasz, no właśnie to chodź, zobaczymy twoje pułapki. Chyba puste, tak coś mi się wydaje. Sprawdź, sprawdź, sprawdź. No dobra, no to sprawdzimy. Chodź, Harry, co masz innego lepszego do roboty? Zobaczymy, czy coś tam w środku jest. No jakby coś tam było, no. Ale takie jakieś malutkie te rybki. No zobaczymy. Laki, gdzie jesteś? Ale Laki, no wchodź do domu. No, co ty tutaj tak leżysz? No chyba, że chcesz, to nie ma sprawy. Jeśli tak sobie odpoczywasz, to proszę bardzo. Nie, jednak idzie do domu. Może, wiecie co, może on wyczuł, że tutaj Indie przygotowuje pyszności i biegnie prosto do kuchni, co? No pewnie, że tak. Tutaj mamy komunikat, że pułapka na ryby jest zastawiona, ale niestety na razie żadna ryba się w nią nie złapała. Spróbuj ponownie później. No to właśnie tak jak myślałam, co Harry? No. O, jest coś. Zobaczcie. Opróżnij pułapkę. O nie, czyżbyśmy się spóźnili? Czekajcie, zobaczmy. Oto co udało ci się złapać w pułapkę. Część ulepszeń armatury i pielęgnica. Zobaczmy. Okej, no to ulepszenia się przydają, a rybkę sobie sprzedamy. O, tutaj też coś jest. Sprawdzimy. Patrz, Harry, jakie szczęście. No akurat jesteś tutaj w wodzie. No i rybki się łapią. Świetnie. Do pułapki wpłynęło kilka ryb, jednak wciąż jest jeszcze miejsce na kolejne. Aha, okej, dobra, tu jeszcze sprawdzimy. Indie, jak tam sobie radzisz? Aha, Indie właśnie tak sobie radzi. Okej, dobra, nie ma sprawy, Indie, nie ma sprawy. Mhm.
Spoko. Kolacja zjedzona, więc posprzątaj talerzyk. Harry, wiesz co? Może ty też się skusisz na takie taco z tofu? Fajnie wygląda. Chodź, spróbujesz. No, myślę, że będzie ci smakowało. A ty, Indie, tak, miseczki nie trzeba uzupełniać, wszystko jest posprzątane. Ja sobie tylko zobaczę, gdzie jest Lucky. Lucky jest tutaj w przedpokoju, okej. No to co, Indie, może ty teraz pójdziesz do łazienki, chodź, bo w sumie nie byłaś po powrocie. Tutaj możesz sobie wziąć jeszcze szybki prysznic. I co ty masz tutaj za nastrójnik? Świeżo złowiona ryba? Ale skąd ryba? Przecież to tako było z tofu. Bardzo ciekawe. A tutaj z kolei mamy wege aprobata. To danie jest zdecydowanie wegetariańskie, na pewno nie przyprawi nikogo o mdłości. Powtórzę jeszcze raz. A to ciekawe. No dobra, wiecie co? Czasami lepiej nie wnikać, więc zostawmy to. Chodźmy sprawdzić, jak tam Harry. Czy mu smakuje, czy mu nie smakuje. Om nom nom, czy nie? Om nom nom, no wiadomo, dobra, to się cieszę. Chowamy w takim razie do lodówki, Lucky sobie tutaj śpi. I tak sobie pomyślałam, że może Harry chciałby sobie pograć chwilę na gitarze, co? No w sumie dawno tego nie robił, ta gitara tutaj tak stoi i się kurzy, a on kiedyś za dawnych czasów bardzo lubił grać na gitarze, więc no spróbujemy. No i zobaczcie, jaki Harry jest szczęśliwy. Indie, chodź. Pooglądaj dziadka. <laughs> Lucky, a ty co będziesz śpiewał? Nie podoba ci się gitara? No tak, to jest nowa rzecz. No, Lucky jest nieprzyzwyczajony do tego, że Harry gra na gitarze i teraz się boi. Indie słucha dziadka, ale ja wiem i wy wiecie, o czym ona teraz tak naprawdę myśli. No właśnie tak. No wiadomo, że Indie chciałaby teraz udać się do siebie, do pokoju, do laptopa, żeby móc szukać kolejnych informacji na temat syren i na temat tego, czy istnieje jakiś sposób, żeby uwolnić Troja spod panowania Serany. I to jest teraz zaraz obok organizacji festynu temat numer 1 w głowie naszej Indii. Harry już skończył i zobaczcie, rockowe riffy. No czy one były rockowe, to ja bym nie powiedziała, Harry, no proszę cię. Ale dobra, rockowe riffy, ze strun spływają fantastyczne melodie, od których przyspiesza puls. I tutaj jeszcze inspiracja siebie. Nie jest łatwo inspirować siebie, ale ktoś to potrafi. Aha, okej. I tutaj majestat oceanu, okej, ten nastrójnik już znamy.
No i Harry jest pewny siebie. Super! No dobra, no to skoro już skończyłeś, no to nie, no odłóż gitarę na miejsce, no proszę cię. Trzeba trzymać porządek, także gitara jest już tam, gdzie być powinna. Harry, czujesz się całkiem okej, to może chciałbyś się odprężyć tutaj na leżaku, co? Odpręż się, no. Ty w sumie jeszcze nie miałeś okazji, szczególnie ostatnio dużo masz zajęć, więc nie masz takiej chwili dla siebie, żeby móc sobie tutaj odpocząć i popodziwiać piękne widoki. Także proszę, korzystaj. No a ty, Indie, też korzystaj z chwili... O, Lucky, a ty musisz iść na dwór? No to w takim razie... Indie, mam dla ciebie złą wiadomość. Musisz jeszcze wyprowadzić Luckiego na spacer. Także weź go na smycz. No i widzicie, no Indie tak bardzo chce już do pokoju, do siebie, do laptopa, a nie może, bo tu ciągle jest coś do zrobienia. Także bierzemy Luckiego na smycz, no i musimy go oczywiście wyprowadzić na taki krótki spacer, dlatego że dzisiaj byliśmy na plaży, więc Lucky jest wybiegany, teraz tylko po prostu musi przed snem zrobić siusiu. Okej, ciężkie sprawy załatwione, także Indie musisz posprzątać. No i co, no będziemy wracać do domu. Lucky jest szczęśliwy, widzicie, już wszystkie sprawy załatwione, także możemy wracać do domu. Indie w końcu dotarła do laptopa i widzicie, z jakim zacięciem tutaj szuka informacji. Właśnie przegląda sobie sieć. Ja bym jeszcze chciała, żeby poprzeglądała sobie Simpedię. Może później eksploruj, pogłębiaj wiedzę o gorączce wściekłych gryzoni. A okej, niech będzie. Może akurat właśnie się jakieś informacje tam znajdzie. No i później, o, pooglądaj też dzieła sztuki, bo może gdzieś na jakichś starych obrazach będą ukryte wskazówki. Kto wie? Także ja tutaj zostawiam Indie przy laptopie, żeby poświęciła noc na poszukiwania informacji. Może coś znajdzie, a może niekoniecznie. Zobaczymy. W każdym razie ja ten odcinek będę już kończyć. I jak zawsze mam nadzieję, że podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!